Hej, wiem, że to tak nagle, ale kupiliśmy nową świneczkę. Malutką. Ma miesiąc. Muszę to otworzyć. Jest tam. Jest taka tyciunia. I cześć! Robi takie małe kubki. Troszeczkę e, wiem, że to nie jest jakiś drewniany domek. E, no bo tak nagle trochę wyszło. On i tak siedzi tam za tym. Więc e, te jego super gadżety e, nie są używane przez niego. E, tutaj poidełko mamy. No i drugą klatkę, żeby na razie nie był z szafirkiem. Szafirek jest sobie tam. O, o Jezu, co ty masz? Czemuś tak się upaćkał w czymś, w jakimś pelecie? Dziecko. Już nie takie dziecko. Damy mu jakiś tydzień tej małej śwince. Nazwaliśmy go Neteyam. Chyba na razie, może jeszcze zmienimy, zobaczymy. No to Neteyam na razie przez tydzień będzie siedział w klatce i się przyzwyczajał ogólnie do nowego miejsca, a później go gdzieś, no nie do klatki szafira, tylko po prostu gdzieś się poznają na neutralnym gruncie, żeby nie było walki o terytorium. Tak, Szafirku? No. Bardzo się cieszę, że go wzięłam, bo był w takim dość toksycznym domu, że tak to ujmę. Bardzo tam było brudno. Widać, że to jakaś pseudohodowla, jakaś patologiczna i tam strasznie papierosami śmierdziało i straszny syf był. No i po prostu widać, że zwierzęta tam tylko są na rozród i nic ich w sumie nie obchodzi. Nawet jakbym wzięła na karmę dla węża, to oni by o nic nie pytali. Niestety. Widać, że ich nie obchodzi dobro zwierzątek. Jest bardzo podobny do szafirka, jeśli chodzi o umaszczenie, oprócz pyszczka. Bo pyszczek ma taki właśnie biały i z takimi czarnymi, powiedzmy, okularami, jak Zorro. Jest taki słodki. I siedzi na razie przestraszony troszeczkę. Nie je z ręki. No i nie daje się za bardzo brać na ręce, no ale go rozumiem. Będziemy powolutku go oswajać. Na razie niech się po prostu przyzwyczaja do naszej obecności.
I później po prostu pozna się z Szafirkiem i Szafirek go wszystkiego nauczy, tak? Nie zjedz małej świnki. Nie zjadłbyś, prawda? Nie zrobiłbyś jej krzywdy. To jest taki maluszek, tak. No. Musisz być uważny wtedy. Tak. No, już jest taki syf dość duży. No, potrzebujesz jednej nocy, żeby zrobić taki syf. Się ci będę tutaj ogarniać trochę. No, żeś nasyfił. Trzeba prać praktycznie codziennie. Chyba znowu na trucinę się przerzucimy, co? Mam takie tym razem. One chyba nie są jakieś pylaste. Teraz przestawiłam klatkę, żeby było bliżej szafirka. Więc Neteyam sobie tutaj siedzi. Neteyamku. Jej malutki. No dobrze, dobrze, nie głaszczę cię. Zaczął dzisiaj, bardzo jest dzisiaj rozmowny. Sobie gada coś. Daj się pokizać. No wczoraj się dawałeś, wiesz? Wstydź się. Troszeczkę, paluszkiem jednym, malutkim. O tu takim. Neteyam. Tak. No, no, głaszczą cię. Nie chcesz. Dobrze, nie będę. No jest uroczy. Będę update'ować na bieżąco. Na razie damy mu jeszcze kilka dni w samotności. A później gdzieś go wezmę z szafirkiem, żeby sobie... Tylko to musi być bardzo ogrodzony teren, bo on tak śmiga, jak widzicie. Po prostu on jest jedna sekunda. O, teraz się... Okej, prawie. Naprawdę, bardzo szybki jest. To jest taka torpeda, mówię wam. Dajemy świneczki razem do klatki. Nie, one się wąchają chyba. Nie, one miały się tak wąchać, to podobno normalne. O. Nie, on musi znaleźć już. Jejku.
Nie, no tak muszą. Muszą przejść ten etap. Nic się nie dzieje. To normalne. Tylko żeby Szafir na niego nie zaczął włazić. Szafirku.
Bierz go.
Może mi się z matką pokiełbasić.
Może on szuka mleka.
Jeszcze szafira ma dodatek.
Ale takie same dźwięki wydaje.
No zobacz, to ubarwienie to jest takie same. Rudy to jest ten sam rudy.
No.
Czy jest to jest, nie?
No jak psy.
Nie ma nic pośredniego. No, skurczył się któryś.
Mm.
No ten co robi?
Wącha, on tak wącha siuśki.
Żre gówno? Słuchaj?
Zjemy jego kupę?
Są przełożone do większej klatki. Tutaj jest specjalnie zrobiony dla maluszka domek. Szafir się tam raczej nie zmieści. A tu jest maluszek z biegania.
Uuu, to jest domek Szafirka. Nie wiem, czy cię nie wyprosi.